Rynek chmurowy, rynek usług chmurowych w 2027 roku szacowany jest na ponad 937 miliardów dolarów. To oznacza, że w usługach chmurowych powinny znaleźć się wszystkie branże, sektory, w tym rynek kapitałowy. O tym, jakie perspektywy daje chmura dla rynku kapitałowego, rozmawiamy, można powiedzieć, już od 7 lat i od 7 lat namawiamy, mówimy o tym, w jaki sposób można te benefity wykorzystać. Dzisiaj, czerpiąc z doświadczeń, które nabyliśmy w tym czasie, zauważyliśmy jedną rzecz. Bycie w chmurze jest relatywnie prostą operacją, która może być zrealizowana w różnych stosach technologicznych. To oznacza, że dysponując rozwiązaniem, które jest oparte o, można powiedzieć, w miarę nowy stos technologiczny, możemy być w chmurze, możemy wprowadzać usługi związane z tym, aby udostępniać środowiska dla biznesu do celów testowych, do celów raportowych, czerpać pewną część tych benefitów. Dzisiaj jednak stoimy przed kolejnym wyzwaniem. Wyzwaniem, które jest związane z jednej strony właśnie z rosnącymi potrzebami, z drugiej strony chociażby z sytuacją, jaka jest na rynku pracy. Zauważmy, że jeżeli chodzi o rok 2021, to rynek pracy potrzebował około 231 tysięcy pracowników IT, z czego czwarty kwartał przyniósł ponad dwukrotne zapotrzebowanie większe w stosunku do kwartału pierwszego. Co to oznacza? To znaczy, że również nasi klienci, którzy czerpią z zasobów IT, stoją przed wyzwaniem utrzymania swoich środowisk, utrzymania administracji i rozwoju. To z kolei oznacza, że zapotrzebowanie na wykorzystywanie potencjału chmury ewidentnie rośnie. Mówiąc inaczej, bycie w chmurze oznacza, że możemy wykorzystać pewne jej elementy, na przykład dostępność serwerów, dostępność pewnych usług związanych z administracją warstwy sprzętowej, być może w pewien sposób warstwy związanej z warstwą bazy danych. Natomiast rozwiązania chmurowe, a takim rozwiązaniem, nad którym dzisiaj pracujemy, jest PROMAK NEXT, to rozwiązanie, które poprzez wykorzystanie nowoczesnych technologii pozwala na płynną reakcję na potrzeby biznesu. Sięgnijmy pamięcią do roku 2020, kiedy mieliśmy ogromny, ponad dwukrotny wzrost średniej liczby transakcji, zleceń, które były przetwarzane przez biura maklerskie w czasie sesji giełdowej. Dzisiaj musimy być przygotowani na kolejne zawirowania, perspektywy, potencjał tego rynku, żeby dostarczyć rozwiązanie, które będzie w prosty sposób mogło się skalować na piki biznesowe. Na to wszystko nakładamy jeszcze wpływ inwestorów pasywnych, którzy nie są aktywni w sposób ciągły, równomierny w czasie roku, w czasie każdej sesji giełdowej, natomiast są momenty Kiedy chcą wykorzystać sytuację. To oznacza, że dziś biuro maklerskie musi być gotowe do tego, że jego infrastruktura jest w stanie się w automatyczny sposób przeskalować do biznesu nawet o rząd wielkości, nawet parukrotnie. A jedynie rozwiązania, które są chmurowe, które pozwalają na orkiestrację, na konteneryzację pewnych modułów odpowiadających za krytyczne procesy związane z przetwarzaniem decyzji inwestycyjnych, pozwalają na wykorzystanie możliwości biznesowej i zareagowanie z kolei poprzez rozwiązania informatyczne na zwiększone zapotrzebowanie co do mocy. Takim rozwiązaniem, jak już mówiłem, jest PROMAK NEXT, oparty o usługi skonteneryzowane. Takim rozwiązaniem, które i filozofią, którą przyjęliśmy, jest podejście w sposób cloud agnostic, to znaczy, że nie chcemy wiązać naszych partnerów z jedną wybraną chmurą obliczeniową, natomiast dać pewną dowolność wyboru. I to rozwiązanie dopiero po przebudowaniu, wykorzystaniu możliwości konteneryzacji i orkiestracji, do tego dodanej automatycznej skalowalności, pozwala mówić o tym, że jesteśmy chmurowi. Inaczej jesteśmy w chmurze, a to nie to samo.